Dziecko kurwa bęc! Pojebany, pojebany, wstańcie taniec, opętanie! To jest taniec, opętanie z wykręcaniem stóp! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup!
O kurwa, synu, zmieniłeś się w pitbulla. Tato, ale ja mam raka. Zamknij mordę i remiksuj. He, he, he. Aj, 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 I'm your kurwa butterfly. Tara, tara, ta, tara, tara, ta. Aj, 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 I'm your kurwa butterfly. Shut up, kurwa Roman, and suck my kurwa dog. Midwest, East, West. Puf, dziwko. Tak więc tutaj, jak widać, hehe, GTA 5, kurwa. Nie no, żartowałem, Assassin. Nie no, też kurwa żartowałem. Tak, macie rację, Black Ops, kurwa 2. Nie, też żartowałem. Tak więc, na początku, żebym nie zapomniał, dzięki wszystkim za, no, pomoc w rozwiązaniu zagadki związanego z moim jebanym internetem, gdzie po prostu zamiast, no, jebać full łączem, tak, przez te torrenty, to mi kurwa zwalniał i tak zostawał. Zresztą ci, co oglądali poprzedni filmik, wiedzą. Zamknij mordę, Roman, <clears throat> i daj mi popowiadać. Tak więc wszystkim serdeczne dzięki. Dosłownie lada chwila będę, no, po prostu wszystko już wiedział na tip-top. I co tam? Dobra, na razie nie, to jest tylko tak dla gameplaya, żeby było co nieco tu do oglądania. I tego. I wtedy, kurwa, Assassin, Black Ops, Medal of Honor, kurwa, i wiele, wiele innych. Po prostu boom będzie takie, no. Będzie, kurwa, Pitbull remiksował, nie? Znaczy się, będę bał się z nim śpiewać, bo on, kurwa, podejdzie, mówi: KwiAteK, słuchaj, tutaj pierdolę szybko z tobą remiksa, bo tu wiesz, tego, nie? Już jeb, misja wykonana, nic nie zrobiłem, elegancko. Pójdź to małpo. No idź, no. Aj, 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 I'm your little butterfly. Hi, hi, hi. Dużo nie edź, bye. Pam chihuahua. Bum, chihuahua, wa, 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 bum, chihuahua, wa, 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 wa. Dobra, coś trzeba podpierdalać, bo to, no jak zwykle fury porozbijane, bo jakby to inaczej, no.
Dobra, chuj ten, dawaj. A przed chwilą sobie zainstalowałem elegancko tego. Piu! Strasznie kurwa mało klatek mam. To znaczy się... Nagrywam teraz, no jak wiadomo, frapsem, a on strasznie zżera tej pamięci i w ogóle mu odpierdala. Ale widziałem, że tam Faja taki fajny programik znalazł, gdzie no klatki nie spadają elegancko i w ogóle muszę to przetestować. To się jakoś nazywa coś z Action, coś kurwa. Nie wiem, nie wiem. Coś takiego było. Fuck you. Coś takiego było. W każdym razie, jeszcze coś chciałem chyba powiedzieć, ale jak zwykle zapomniałem. No kurwa, miałeś wypaść. Nie zamykaj. No, pamiętam, tu pierwszy trailer kiedyś leciał. To tak samo. Co ty kurwa odpierdalasz? Nic co, nic co. Wyjebałem ci szybę, szmato. Fuf. Je, but. Piu. Piu. Czemu kurwa on ma na plecach jakąś tabliczkę? Stój kurwa. Biegnij za nim. No buta mu wyjeb, ty idioto, kurwa. No. No wstań kurwa. Wstawaj. O, nagle jaki twardziej, kurwa. JP, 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 JP. JP, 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 JP. JP, J, o chuj. Piu. JP, JP, wsiadaj do fury, idioto. JP, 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 JP. Io, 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 io. Czekajcie, jak się włączało te... Wiu, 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 wiu. Patrz, samolot leci. Ciu, ciu. O kurwa. Się zagapiłem na ten samolot. Czekaj, tak są światełka. Co on to robi? Czemu to auto leży, kurwa? Dobrze jest. Lecimy na wyłącz to. Jest, dobrze. Elegancja Francja. O, tu nie widziałem tego.
Trzeci dzień, kurwa, Ice Bender. Barnett your house down. VIG. Home owners can help you. VIG. Vagina in. Greatness, kurwa. Ale ja pierdolę, rzeź. Ale tu się dużo dzieje. KwiAteK, zajebisty gameplay. O ja pierdolę. O kurwa, tutaj sobie jedziesz samochodem. O ja pierdolę. Ty, to było ładne. Pitbull, ty kurwo, <laughs> jebana, zostań tam. Move, bitch. Get out the way. Get out the way. Co oni tak dachują? Ja nie wiem. No, no gaz. Lol, jak wysiedli, kurwa. Trzech jest. O chuj, dobra, czekaj, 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 już wysiadam. Nie panikuj. Dobra, przejmujemy ten samochód. Run, bitch, run! Kurwa! Ja pierdolę. Miało tak nie być, ale no, wyszło. Czekajcie, pozwólcie, że wezmę tego cudownego krzytyla. Won pod ścianę, Żydzie, kurwa. O ty. O ty mało małpo. Mało małpo. Mała małpo, lol. A, w krzaki już, tak? Chodź, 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 chodź. Psycho. Za cię piźnie coś, wracaj na chodnik. Kurwa, nie mogę dogonić? Męcz się, szmato. Help! Help, help! No stój! Jeszcze troszeczkę, 2 centymetry. Piu! I kurwa! W cyca. W psiochę. Jeb. W psiochę ci. Fisting, kurwa, piętą. Czemu ona ma brudne? Kurwa. Piętę i zdeptałem. Leż, kurwa. Jeb po nerach. To ci poprawię rączkę. A tu akurat ten. Pająk szedł. No tu też. <gasps> Żyd, kurwa!
Nie, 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 dobrze, dobrze. Kurwa! Jebane psiury. No się przyjebało w takim nieodpowiednim momencie, no. O, ale fikołka nad Żydem zajebał. Spokojnie, Żydowinka biegnie. Taś, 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 piu! I do gazu. To jest to, kurwa, auto w gazie. Ach, spierdoliła. Ach, <laughs> jednak nie. I na śmieci, stare, wracaj. Pi, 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 pi. Ktoś mnie goni. No, no fucking way, ty. Zajebał Żydowi. Tu dużo Żydów leci, murzynów. Piu. Jest! Kto to? Żydowinka nasza! Gdzie ona się... <gasps> Tam jest. Jumpuj. Fuck you. O, dobra, to auto jest dobre. Czekajcie, czekajcie. Ucieknę sobie elegancko policji i zaraz zobaczycie. Nie, to chyba kiedyś już robiłem. Szyjem to jakoś odkrył przypadkiem. Znowu Żyd. No nie! LOL! Jaki syf. Aj, aj, aj. Suck my cock tonight. Aj, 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 aj. Stay in school. Schul, schul, school. Kurwa, schul pod Deutschland. Aj, aj, aj. O, jest. Kto ty jesteś? Niger biały. <gasps> Pitbull, kurwa! Już wysiadam, patrzcie. Pitbull. Zrób zooma jakoś. Pa, ale mnie w chuja zrobił. No wyjeb się. No jebane kartony, co to kurwa? Ale wyjebał. Pitbull, mówię wam, czekaj, niech się obróci. Patrzcie, Pitbull. Dobra, spierdalam, bo tu piórę. No, nie złapałeś mnie, leszczu. Gdzie mój pick-up, kurwa? Znaczy się pick-up. O lol, zajebali go. A jak nie goni grubek? Grubas. Grubek, lol.
Kurwa, miałem przeskoczyć to auto do chuja. Wypierdalać. Piu, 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 piu. No ja pierdolę, jakbym był murzynem, no masz ci kurwa los. A, postrzelajcie jeszcze, jeszcze. A czekajcie, ja wsiadam do fury. A, do policyjnej, ale niestety nie mam broni, gdyż no znowu mam tym samym jeździć. Wsiadłem do policyjnego wozu, ale kurwa mnie złapali. Jest murzyński rap. JP. Aha. JP. O kurwa, się drzwi potwierały. Dobra, wjeżdżamy na murzyńską spelunę. Dobra, czysto. Motherfucker. Piu. O, to kurwa był gruby. Nie widać, żebym kogoś potrącił, nie? Nic a nic. O, pistolet, przyda się. Ty gdzie masz pistolet? No, strzelił jeszcze do mnie pistolecik. Dobra, robimy Kongo. Highway, Tire, Flats. LOL! Leż, kurwa. Max Pynę. Wiu, wiu. Czekaj, policja, policja. Nigger. No dostał w karczycho, co jest, co jest? To nie zombie. Poza tym nie wiem jak wy, ale stałem się fanem The Walking Dead, czyli tak zwane chodzące trupy, a po polsku to jest Walking Dead, kurwa. Czekam na teraz 7. odcinek trzeciego sezonu. Wypad, kurwa, chory. Ej, masz, kurwa, najeździł się kwiatek. No nic, taki trochę taki śmieszny troszkę odcinek. No i to tyle, no co mogę jeszcze powiedzieć. Oczekujcie, jak zwykle. Trzymajcie się. Woo!